Dobry wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj niestety witam się z Wami dosyć późno, bo jest już prawie godzina 16. Ja niedawno wróciłam z pracy i stwierdziłam, że spróbuję nagrać vloga. Niestety teraz już dosyć wcześnie zaczyna się robić ciemno, a wiadomo, chodzę do pracy, więc to jest jedyna pora, w której tak naprawdę mogę nagrywać vlogi lub weekendy. A bardzo bym chciała wrzucać te vlogi przynajmniej raz w tygodniu. Zobaczymy, jak wyjdzie. Jak nie, to po prostu będzie tak co półtorej tygodnia, miejmy nadzieję. Też w grudniu planuję coś bardzo fajnego. No wiadomo, co jest w grudniu. Vlogmasy, tak więc planuję vlogmasy. I jak wyjdzie? No zobaczymy, bo jednak jestem osobą początkującą dopiero. Muszę się z wszystkim zapoznać, tak jak mówiłam już na poprzednim vlogu, stresuje mnie nagrywanie w miejscu publicznym. Tam, gdzie się wybieram w tym roku, mam nadzieję, że nie będę się stresować, bo będzie to inny kraj niż Polska. Tak więc mam wielką nadzieję, że tam nie będę się stresować. W ogóle teraz, dzisiaj, tak jak mówiłam, mam już dzień wolny. Muszę sobie poskrywać muzykę do filmików, do vlogów i tak dalej. Ja jeszcze się nie zaznajomiłam z tym tak dobrze, więc dokładnie nie wiem, skąd mogę w ogóle tą muzykę pobierać. Tak więc jeżeli wiecie, nagrywacie, to możecie mi napisać. Oczywiście zrobiłam sobie przed chwilą bardzo szybki makijaż, który składał się z korektora, podkładu i tuszu do rzęs. Ja na co dzień po prostu jak nigdzie nie wychodzę, nie maluję się. Tak więc delikatnie do filmiku się podmalowałam. Tak więc ja się teraz biorę za zgrywanie muzyki i odezwę się do Was później. Zapraszam też również na mojego Instagrama. Ostatnio wrzuciłam bardzo fajne zdjęcia. Był to makijaż inspirowany Halloween. Tu jest akurat na Black Swan. I mam kilka zdjęć, które właśnie robiłam aparatem. Wyszły naprawdę bardzo fajne. I tu mam jeszcze coś fajnego. O. Taki wiadomo, jest to makijaż mało użytkowy, chyba że ktoś lubi takie ciemne makijaże.
No i mamy to, nagrałam dzisiaj już dwie rolki z outfitami. No i jeden też bardzo fajny, śmieszny TikTok. I niedługo one się pojawią, a raczej pojawił się przed tym vlogiem, który nagrywam dzisiaj. Teraz wezmę sobie, zrobię kawkę jakąś. Ja akurat mam ten ekspres z Nespresso. Bardzo fajny, tutaj też na mleko. Tutaj przy okazji leżą pigwy, z których chcę zrobić syrop pigwowy, również do herbatki czy na jakieś inne rzeczy. I też chcę w końcu urządzić ten kącik, żeby tutaj po prostu były rzeczy do ekspresu. Ja mam takie kawki ze Starbucksa. Miałam w pakiecie, teraz mi zostały jakieś resztki naprawdę takich smaków dosyć mocniejsze. Już mam takie mieszanki różne, tak więc muszę sobie uzupełnić właśnie kawkę. Tutaj również mam jeszcze dalej mój syrop Pumpkin Spice Latte. Z racji, że już skończył się październik i mamy już listopad, tak ja chcę dokończyć tą świeczkę. Jest ona właśnie w takim kształcie dyni, tak więc chcę ją dokończyć. Zostało mi już naprawdę niewiele jej. Niestety nie jest to świeczka sojowa, ale przepięknie pachnie. Oczywiście ja na czas, kiedy palę tą świeczkę, otwieram okno, żeby też wietrzyć pomieszczenie, bo jednak, tak jak mówiłam, nie jest to świeczka sojowa, więc nie do końca zdrowa. A później wyjmę sobie po prostu tą świeczkę Pumpkin Latte. To również nie jest sojowa. Kupiłam ją w Pepco za 20 zł. Pachnie przeobłędnie, jest naprawdę ogromna, tak więc przez listopad będę ją palić. A tą sobie mam nadzieję, że na spokojnie jeszcze parę dni i dopalę. Ogólnie też dzisiaj muszę posprzątać, a raczej przenieść wszystkie kosmetyki z tej szafki. Są to kosmetyki klientkowe. Wszystko muszę poprzenosić, jeszcze poczyścić opakowania, zwłaszcza takie lustrzane, bo jak widać wszystko się odbija na nich. Tutaj zrobię półkę mojemu chłopakowi i wszystko przeniosę gdzie indziej, tam gdzie trzymam pozostałe kosmetyki. Troszkę tu tego jest, jedne naprawdę takie fajne perełki lub kosmetyki drogeryjne, które naprawdę fajnie się sprawdzają.